E, witam Państwa. E, no dzisiaj powiem Państwu coś takiego może niemiłego, no bo wiem, że jednak jakby nie było, Polacy trochę to jakoś inaczej postrzegają rzeczywistość niż ja, a bierze się to z tego, że no, że jednak moje amerykańskie doświadczenie mówi mi, że jak chodzi o media, właśnie mówię o telewizji, bo, do, bo o tym będę mówił, że jak chodzi o media, to lubię tę amerykańską profesjonalność, może to niektóre sprawy są sztuczne, ale, ale bardziej mi się podoba takie niby, niby swojskie, ale aczkolwiek takie profesjonalne, takie z kulturą wysoką, z taką, z taką klasą prowadzone media. A mówię to o tym, mówię to pod kątem tego, że Telewizja Republika, która według mnie jest jedyną telewizją, która jeszcze się nadaje do oglądania, za bardzo nie posiada takich dziennikarzy. Naprawdę. Jest taki pan Kłeczek, którego bardzo szanuję. Uważam, że on jest takim mi najbliższym pod kątem profesjonalizmu i wyglądu, i zadbania. Chociaż o wygląd to tak powiem szczerze, bym, tak powiem dobrze, jakby popatrzył na tych ludzi z Fox News, że jednak jakby nie było, ale nie tylko się jego tyczy, ale on generalnie najlepiej, najlepiej z nich wygląda. Bo taki dziennikarz, który próbuje robić w mediach, szczególnie w telewizji, to przede wszystkim powinien się dobrze się umyć, ogolić, uczesać, ubrać w, w jakiś tam odpowiedni garnitur, a nie w jakieś takie kamizelki jak ten Rachoń, czy tam jakieś inne. Musi być wyglądać schludnie, zadbane, ale z klasą, takie z klasą, taką światową klasą, a nie takim powiedzmy w jakichś lokalnych, według tych lokalnych tych, tych standardów, czyli marynarka za duża, a to, tamto, koszula w paski, krawat w paski, takie. No, ja tak powiem, trochę się tymi sprawami interesuję, bo mam dużo wolnego czasu, także widzę, że Polacy odstępują, ale co najgorsze, co według mnie, w czym odstępują najbardziej, to jednak jakby nie było, to jest bardzo polskie, może nawet to jest katolickie w jakiś sposób, że jak taka, powiedzmy, pani dziennikarka, już nie będę mówił po nazwisku, tak lamentuje, a tak, a tak nie można, a jakie to brzydkie, a jakie to, a tamto. Proszę Państwa, Polacy, żeby wywołać odpowiedni efekt, to się już do tego przyzwyczaili, zawsze grają takiego, znaczy nie grają, tylko zachowują się, że chcą wziąć kogoś na litość po prostu. To jest dla mnie nieprofesjonalne, że tylko litość, jak będę wyglądała jak ten dziad, będę tak wyglądała jak taka no, biedna i inna, będę lamentowała, to ludzie się wzruszą i będą popierali, popierali tego kandydata czy innego.
Naprawdę to jest takie bardzo polskie, że na to litość, bo to jednak katolicy są narodem, narodem, są takimi wierzącymi, którzy jednak jakby nie było, no litują się powiedzmy nad takimi czy innymi. Później różnie to się przekłada w życiu, bo najpierw się zlitujesz, później ktoś cię kopnie w cztery litery i później nagle krzyk, wrzask, że tak nie wypada i w ogóle. Ale ta litość tego u tych dziennikarek, albo też włożenie w cztery litery tym powiedzmy politykom. Naprawdę, ja nie mówię, żeby Telewizja Republika robiła zakreta, żeby ryła pod politykami Prawa i Sprawiedliwości, Konfederacji powiedzmy, czy, czy pod prezydentem, ale żeby te pytania były jakieś takie, jakieś takie bardziej konkretne, takie bardziej istotne, co by ludzie się chcieli czegoś nowego dowiedzieć, a nie tylko takie pytania od razu z takie z tezą, że, że czy jest pan za tym, żeby tamtych, żeby nie byli ludzie, ludzie bici, żeby, żeby byli wszyscy zadowoleni, żeby byli szczęśliwi, żeby nie było zła, żeby takie, no takie pierdo, pierdo na łysych zboczeńców. No. Chodzi mi o to, że brak tego profesjonalizmu, ale to się bierze, no nie wiem, mi się wydaje, że broń Boże, bo ja jestem osobą wierzącą, ale mi się wydaje, że z takich polskich takich nawyków i to się wzięły chyba bardziej z czasów komuny, bo to w komunie trzeba było przyjść do jakiegoś urzędnika, ubłagać go, albo jakąś kioskarkę ubłagać, żeby sprzedała powiedzmy jakąś gazetę, albo papierosy, albo, albo to, albo tamto. I takie te błaganie weszło Polakom w nawyk, weszło im w krew i to jest straszne. Dlatego taka dziennikarka inna w telewizji Republika zachowuje się jak taka, no, no nie wiem, ale to, proszę Państwa, to nie dotyczy tylko dziennikarzy. Ja przecież pamiętam, jak handlowałem nieruchomościami, to jak ktoś chciał przyjechać i chciał do, dobrą cenę, to parkował samochód powiedzmy cztery ulice dalej, żeby nie było widać, jakim samochodem przyjechał, bo jak przyjedzie lepszym samochodem, to i cena może być wyższa. To lepiej przyjść na piechotę, udawać jakiegoś dziada, żeby była cena dobra i w ogóle. W Stanach akurat to, to, to jest nie do pomyślenia. Dlatego mówię, że moje nawyki amerykańskie i polskie realia rozmijają się. Także ja wiadomo, że tam T V N-ów i innych tam nie będę oglądał, bo dla mnie to są szczujnie, to są, to są takie media ubeckie, które tam kłamią, oszukują, wprowadzają w błąd ludzi. No to, dla mnie to jest, takie są żygowiny. Jeżeli ktoś te lubi, żeby na niego żygać, powiedzmy, z telewizora i się do tego przyzwyczaił, się dobrze w tym czuje, to niech ogląda, ale, ale mnie to nie pasuje. A Telewizja Republika według mnie i Telewizja Republika i w Polsce dwadzieścia cztery, mówię o takich politycznych mediach, bo już nie mówię e, Radio Trwam, czy telewizji, e, czy tele, e, radio, e, Radio Maryja, czy Telewizji Trwam, które są profesjonalne, ale to są media e, Media katolickie, typowo katolickie, tam są modlitwy inne, dlatego ich nie ujmuję w tym rankingu po prostu, no bo to jest zupełnie inna, jak powiedzieć, insza inszość. Ale w mediach takich, takich powiedzmy rozrywkowo, czy jakichś innych, no to nie przesadzajmy, albo w tam, czasami tak słucham, ale to bardziej się z nudów, żeby, bo niektórych ludzi lubię, jak tego Mariana Kowalskiego lubię, bo on taki dosyć <laughs> rozsądny człowiek jest. Szkoda, że kiedyś tam się tam, tam, tak powiem, kolegował z takimi różnymi, tam taka stacja była z takimi, jakiś z Jehowy, jakiś taki był człowiek i oni tam chyba razem coś prowadzili, albo z jakiejś innej wiary. Ale Marian jest w porządku. Tak samo Klarenbach, no to jest też taki swojski chłop, też no jeszcze ujdzie. No ale ta pani, powiedzmy, z Białegostoku, to nie dość, że tam aparycji specjalnej nie ma, to jeszcze jest tak, nie potrafi się wysłowić. Ja się nie potrafię wysłowić, dlatego do mediów się nie pcham. A ona jest, jako robi jako dziennikarkę, ja, dla mnie to, tamto. To jak ktoś kogoś nie zna, to ten białostocki akcent i białostocki forma opowiadania, mówienia może być jakaś atrakcyjna na, na krótką metę, bo na dłuższą metę takie, takie błędy językowe, stylistyczne i inne, no po prostu to uwłaczają, no, uwłaczają dziennikarzowi, dlatego ani to wyglądu nie ma, bo to trzeba i uczesać się, i tam, i ubrać, i w ogóle, jak Państwu mówiłem, ale to, to są tacy ludzie, no w podkoszulkach tutaj przychodzą, opowiadają jakieś te swoje, swoje historie, takie czy inne rzeczy, także to jest to nie to, że nieprofesjonalne, to jest takie, jakby to Państwu mówić, bo ja jestem wieśniak, jestem ze wsi, także to nie jest wieśniackie, broń Boże, to jest e, takie, takie kołtunerskie, takie, takie, takie no bezklasowe po prostu, znaczy jakoś tam <laughs> więcej ma klasy niż te ubeckie media, ale w dalszym ciągu to jeszcze jest daleko, daleko od tego, co by mnie interesowało, co by mnie, tak powiem, byłbym dumny z takich mediów, może w ten sposób. To na tyle. Pozdrawiam.